Wybór stylizacji na co dzień najczęściej nie jest dla nas problemem. Tej do pracy już owszem, ale prawdziwe schody zaczynają się, kiedy trzeba przygotować się na wesele, komunię czy chrzciny albo na jakąś większą imprezę. Akademia Stylu, Katarzyna Krupa, witamy bardzo serdecznie. Dziś na warsztat bierzemy właśnie imprezy okolicznościowe. A ze mną jest doskonale znana Wam Kasia Kobiela, stylistka i ekspertka dress code'u. Cześć Kasiu.
Cześć Kasiu, witam serdecznie.
Dwie Kasie dzisiaj będą opowiadały o tym, co warto zakładać na siebie, co warto ubierać na imprezy okolicznościowe. No właśnie, imprezy okolicznościowe, wyjaśnijmy, to są wszystkie komunie, wesela, chrzciny, ale także urodziny i większe przyjęcia, też takie w gronie najbliższych przyjaciół.
Tak.
Tak. Zawsze chcemy wyglądać wyjątkowo, no ale zanim wyjątkowo, to poprawnie. Co możemy? Ja też y, y, lubię ten temat, bo jest mi on bliski, zasady dress code'u. Y, powiedz nam, Kasiu, co my możemy założyć na takie imprezy? Jakie to są dobre stylizacje?
No słuchajcie, właśnie przede wszystkim byśmy musieli sobie tutaj rozdzielić, jakie to są imprezy, bo tak jak wspomniałaś, jeżeli chodzi o komunię, chrzciny albo wesela, są to imprezy okolicznościowe, które mają odpowiednią oprawę, bo odbywają się w kościele i one też muszą oczywiście za sobą nieść odpowiedni dress code. Nie zapominajmy nigdy o tym, że przede wszystkim nie możemy wyglądać lepiej niż bohater dnia, co często się zdarza w przypadku na przykład właśnie ślubów, gdzie panie występują w kreacji takiej jak mam dzisiaj, czyli absolutnie podczas ślubu niedozwolona, bo jest zarezerwowana dla pani młodej.
Tylko wiesz co, Kasiu, bo ja mam taką myśl, że my bardzo często popełniamy taki błąd, że rzadko mamy okazję tak się pięknie ubrać.
Mhm. Tak. I chcemy wyjątkowo.
I wtedy jak przychodzi ten dzień, czyli jesteśmy zaproszone na ślub, to my po prostu wszystko.
Szaleństwo.
Jest duży lok, jest brokat, jest rzęsa, jest suknia, koronka, tafta, wysoki obc, wszystko się dzieje.
Tak.
Więc chyba najpierw ten minimalizm, musimy troszkę zejść w dół z tych, żeby nie było tego za dużo.
Zdecydowanie. Zdecydowanie. I w stylizacji, i w dodatkach stosujemy minimalizm, więc myślę, że to jest jeden najlepszy kierunek. Natomiast oczywiście podstawowa znajomość dress code'u, który obowiązuje na danej uroczystości, też jest zdecydowanie wskazany.
Czyli do kościoła. Nie możemy absolutnie zakładać odkrytych ramion, dużych dekoltów, krótkich sukienek.
Czyli do kościoła. Dokładnie. Ani mini, ani maxi, jedno i drugie nie do końca dozwolone. Dobrze byłoby tak samo zdecydowanie mieć na przykład założone rajstopy, to też jest kontrowersyjny temat, <laughs> bo w obecnych czasach ciężko jest powiedzieć kobiecie załóż rajstopę do kościoła.
Ja wiem.
Ale pamiętajmy o tym, że mamy głównie imprezy takie tego typu dzielą się, słuchajcie, na dwie części, bo jest w kościele i po kościele. Więc możemy rzeczywiście sobie tutaj ubrać tą rajstopę. Będzie to zawsze mile widziane, bardzo cienką, taką pięć osiem den oczywiście.
Mhm.
Fajnie, jak jest odkryty Zakryty, przepraszam, zakryte są palce, ale nie jest to oczywiście tak mocno tutaj, nie musimy się tak mocno nad tym skupiać. Natomiast poszaleć możemy bardziej po. I to nie ma znaczenia, jakie podejście mamy do religii, czy, czy jesteśmy jej bliżej, czy dalej. Po prostu są pewne zasady, które nam się, bez względu na to, czy się podobają, czy nie podobają, musimy stosować.
Ale wiesz, jeżeli wchodzimy do jakiejkolwiek instytucji, to obowiązują zasady tej instytucji, więc to, to nie ma znaczenia.
Dokładnie. Czy w urzędach, czy w kościele, nie ma po prostu znaczenia, musimy się do tego odpowiednio dostosować.
Tak. Okej, czyli jesteśmy już w kościele odpowiednio ubrane, no ale to teraz możemy trochę zaszaleć um, podczas e, imprezy.
Tak. Po. <laughs> Tak, podczas imprezy, tak.
Czego nie wypada nam założyć na ślub, no to chyba wiemy, nie możemy wystąpić.
No, w bieli. Tak jak powiedziałam, główny bohater musi być zawsze numer jeden, więc staramy się, żeby pani młoda w tym dniu czuła się wyjątkowo, pięknie, więc nie wypada kompletnie ubrać właśnie stylizacji białej, nawet ecru, jeżeli czasem o to pytacie, ecru też niedozwolone. Ale drugi kolor, który absolutnie nie jest mile widziany, to jest czarny, ponieważ czarny to jest kolor zarezerwowany na spotkania po godzinie osiemnastej, według gradacji stroju i dress code'u oczywiście, też nie jest wskazanym ubraniem w ciągu dnia, czyli nie jest ubraniem dziennym. Jeżeli chodzi o kolorystykę oczywiście. Więc to jest też kolor, który kojarzy się z żałobą i najczęściej zakładamy go na pogrzeby albo właśnie takie na przykład w dress codzie, jeżeli to jest black tie, no to oczywiście smoking, czy tam godzina osiemnasta jak najbardziej. Wesele absolutnie nie. Ale to się zdarza, bo panie jednak wybierają czarne sukienki.
Zdarza się, wiesz dlaczego? Bo tłumaczymy to sobie tym, że czarny jest elegancki, wesela często odbywają się po godzinie osiemnastej i dlatego najlepiej, czy, bo wiesz, no, często ulubionym naszym kolorem jest po prostu kolor czarny.
Elegancją. No właśnie. Tak. Więc automatycznie przechodzi ten dress code, że tak. Nie, no to kochamy, to jest w ogóle barwa, która nas chyba nigdy nie opuści i kochamy ten kolor.
No dobrze, czyli teraz podzielmy to sobie.
Tak.
Wesele. Już wiemy, jakich kolorów nie możemy nosić. Zatem co ubieramy? Już nie mówię nawet o kolorach. Mhm. Możemy szaleć już poza białym, beżowym, ekri i czarnym.
Czarnym.
Szalejemy.
Szalejemy.
Zatem co możemy?
Co możemy? No słuchajcie, wszystkie pozostałe barwy są jak najbardziej dozwolone. Oczywiście, a kroje, słuchajcie, również.
A kroje?
Oczywiście ja myślę, że musimy pamiętać o takiej niepisanej zasadzie, e, która mówi o tym, że e, no, musimy tak się ubierać, żeby nie wprowadzać w zakłopotanie osób, które z nami przebywają. No wesele to jest bardzo radosna uroczystość. My się bawimy, my tańczymy, dlatego super byłoby, gdybyśmy też dobrze czuli w tym, co mamy założone. No ale na przykład bardzo krótka spódnica, naprawdę bardzo krótka albo krótka sukienka, tak delikatnie zasłaniająca pośladki. Myślę, że też dla młodej dziewczyny może tak, już w zależności też od wieku troszeczkę może mniej wypada. Ale jeżeli chodzi o fasony, czy jest to obcisłe, czy jest to szerokie, czy są falbany, czy są to pióra, to myślę, że jak najbardziej możemy sobie, słuchajcie, poszaleć. Pamiętajmy tylko o okoliczności i wieku.
To jest czas na to, żeby zakładać jednak, ubierać na siebie długie sukienki. To mało mamy okazji do tego, więc może to wykorzystajmy.
Fajnie. Mhm.
Dobrze, komunia, chrzciny.
Komunia, chrzciny.
Podobne.
Podobny klimat, ale już tutaj to, co powiedziałaś na początku, minimalizm.
Te dwie podobne są do siebie, natomiast już odbiegają od wesela. Co tutaj? Na co możemy sobie pozwolić?
Zdecydowanie. Słuchajcie, no komunia i chrzciny, tak jak mówiłyśmy na początku, inna uroczystość, więc troszeczkę więcej skromności, ale absolutnie nie odchodzimy od elegancji, od kobiecości, ale staramy się to jednak podkreślić właśnie klasyką, prostymi fasonami i minimalizmem, o którym też na początku wspomniałaś. Więc słuchajcie, sukienki proste, czy też garnitury, tak jak masz dzisiaj ty, czy ja. To byłoby zdecydowanie odpowiednie na przykład na komunię czy na chrzciny, ale sobie pamiętajcie też o tym, to jest bardzo ważne, że inaczej ubierze się taką uroczystość mama, inaczej się ubierze, ubiorą się po prostu rodzice, inaczej ubiorą się rodzice chrzestni, inaczej my, gdybyśmy były gośćmi gdzieś tam dalszymi.
Tak, tak.
Tutaj możemy sobie bardziej spersonalizować tą stylizację pod nas, ale nigdy to nie może wychodzić poza ramy jakiejś tam powiedzmy elegancji. W tym się musi zawsze mieścić.
Ja zawsze trzymam się tej zasady, im mniej, tym lepiej.
<laughs> O właśnie.
I to jakoś się zawsze udaje.
Tak.
<laughs> Dobrze.
To się zawsze obroni.
Jesteśmy, jesteśmy ubrane i tak jak rozmawiamy z paniami, które pracują w sklepach Makalu i rozmawiają z paniami, które przychodzą do przymierzalni, mają już na sobie sukienkę albo garnitur, stylizacja jest wybrana.
Tak. Mhm.
No ale pojawia się kolejny problem, co do niej. I teraz nawet najlepszą rzecz w szafie możemy zepsuć dodatkami typu buty, rajstopy, torebka, biżuteria.
Tak. Torebka, biżuteria.
Włosy, makijaż to już jest inny temat. Skupmy się dzisiaj na tych dodatkach.
Mhm.
Co ty zawsze proponujesz? Może zacznijmy od, od polećmy od dołu.
Polećmy od dołu, buty.
Buty.
E, no to słuchajcie, znowu podzielimy to trochę na te okazje, o których wcześniej mówiłyśmy.
Mhm.
No więc już załatwiłyśmy temat pierwszej części, czyli tych butów, które musimy, powinnyśmy założyć do kościoła, bo one powinny być przykryte, ale tak jak mówiłam, się nad tym mocno nie skupiała, chociaż często to pytanie jest, czy to wypada, a tu jest wszystko odkryte. Słuchajcie, no...
Na sekundę Ci wejdę, bo to jest bardzo fajne, co powiedziałaś, że często się pojawia pytanie, czy wypada.
Mhm. Mhm.
Zawsze byłam szkolona, wiesz jak?
Tak.
Że jeżeli pojawia mi się pytanie, czy coś wypada, to znaczy, że nie wypada.
To znaczy, że nie, nie wypada, tak.
To znaczy, że natychmiast się trzeba przebrać.
No właśnie.
E, więc może tym, tego się trzymajmy, że jeżeli tylko nam się lampka zapala, to wtedy się przebieramy.
I drugie od razu powiem, bo mi się teraz skojarzyło, jak to powiedziałaś, zanim wyjdziemy z domu, ściągnijmy jedną rzecz, <laughs> czyli zdecydowanie jakąś na przykład dodatek, którego najczęściej mamy po prostu za dużo.
Mhm, tak. Mhm.
Dobra, jesteśmy przy butach. Słuchajcie, ja zawsze polecam buty, które są na przykład w kolorze cielistym, jasne. Czy są one na przykład w odcieniach beżu, złota delikatnie. One bardzo fajnie wyglądają, bo dodają tej naszej sylwetce takiej lekkości. Czarne buty nas dosyć mocno odcinają. Jak mówimy o tych okolicznościach właśnie typu chrzciny, komunia, fajnie wyglądają jasne, jasne buty w jasnych odcieniach. Czy są to, słuchajcie, typowe szpilki, czy jest to sandał, czy jest to wygodna, niespadająca ze stopy klapek, też super to wygląda. Więc macie tutaj dowolność tak naprawdę. Ja uważam, że jeżeli mamy utrzymany but w kolorystyce ubrania, on nas zdecydowanie wyszczupla, wydłuża nam całą sylwetkę. Zresztą ty, Kasia, też doskonale o tym wiesz, bo też o tym zawsze mówisz i uczysz.
Nie, dzisiaj ćwiczyłyśmy, które buty wydłużą mi sylwetkę, więc jesteśmy akurat w temacie.
Więc jesteś właśnie.
<laughs>
Więc słuchajcie, zasada taka, na przykład jasna stylizacja, jasne buty, w ogóle na przykład cieniutkie, jasne rajstopy, tam w odcieniu na przykład jakiegoś tam beżu opalone.
I do tego właśnie taki, taki nude czy beżowy, one zdecydowanie nam ładnie wyszczuplą i wydługo, wydłużą nogi. To samo notabene, jeżeli chodzi o na przykład czarną rajstopę i czarne buty. No ale tutaj ta okoliczność akurat nam by bardzo, e, do tego akurat ta stylizacja nie pasowała. Więc formalnie, jeżeli chodzi o dress code, jeżeli mówimy o takich, musimy być powiedzmy książkowe, to zakryty palec i no pięta ewentualnie może być odkryta i cienka rajstopa. Jeżeli nie przywiązujemy tego do tego aż mocnej wagi, wtedy może być to odkryty, bardzo lekki, nie ciężki, tak? No absolutnie nie ciężkie buty.
Buty ciężkie nigdy dobrze nie wyglądają, prawda?
Nie.
Znaczy w takich stylizacjach, tak, tak, ale to nie, nie, nie na tę okazję.
Lubimy, lubimy, ale nie, do, nie na tę okazję.
Czy zgodziłabyś się, bo na przykład ja tak mam, co mi się bardzo udało w szafie, mam wrażenie, i ułatwiło wyjścia na imprezy okolicznościowe, to są buty takie typu, które mam teraz, czyli takie sandałki bez paska, bo pasek skraca nogę, a nie lubimy skracanej nogi, więc takie sandałki bez paska, bo na, na, do pracy nie możemy w sandałkach, do kościoła nie możemy w sandałkach, ale na taką imprezę w sandałkach już jak najbardziej.
Mhm. Tak. Kocham. Tak. O, to nawet zdecydowanie polecamy.
Prawda? Zatem czarne sandałki i na przykład cieliste sandałki, dwie pary takich butów w szafie rozwiązują nam chyba problem.
To rozwiązuje to tak samo jak cielista i czarna szpilka.
Prawda?
To są, to jest taki must have, mamy załatwione i cokolwiek byście nie założyły, to będzie wyglądało fajnie i dopasujecie.
Dokładnie.
Możemy poszaleć, no bo teraz mamy oczywiście lato i ludzie chcą właśnie róże, jakieś czerwienie, czy nie wiem, w jakichś innych odcieniach mocniejszych fiolety, zielone.
Mm, kolorowe buty.
Słuchajcie, możecie poszaleć, bo na przykład wesele, no to to jest idealne miejsce, żeby założyć, ale ja na przykład kocham złoto i srebro, nie wiem jak ty. No więc to jest super.
Tak, złote szpilki. Złote sandałki ubieram ostatnio, zakładam naj-, bardzo często.
Tak, nawet do jeansów. Tak, no więc one są cudne, więc takie rzeczy też możecie, możemy naprawdę poszaleć, tak, na tą drugą część jak najbardziej.
Buty załatwione, idziemy wyżej. Rajstopy. No dobrze, zatem, ale jeżeli musimy założyć rajstopy lub z jakichkolwiek przyczyn mamy popękane naczynka, mamy, nie lubimy do końca naszej skóry, mamy przebarwienia, czy po prostu lepiej czujemy się w rajstopach, to tak jak wspomniałaś, to są cieniutkie rajstopy.
Rajstopy. Mhm. Tak.
W jakim kolorze?
Tak. Słuchajcie, no zdecydowanie, jeżeli to jest stylizacja właśnie letnia w jasnych kolorach, zakładamy jasne, cieliste, takie, że praktycznie nie były widoczne w ogóle na nodze.
Czyli udajemy, że to nasza skóra.
One, udajemy, że ich nie ma. Czyli tak jak powiedziałaś, one ukryją mankamenty naszych nóg, no ładnie pewno je zrobią takie bardziej aksamitne, gładkie, więc będą fajnie wyglądały.
Mhm. Tak.
Natomiast najlepiej, jeżeli są one w kolorze cielistym.
Z rajstopami jest jeszcze jeden kłopot. Mamy bardzo duży problem z doborem koloru, bo mówimy cieliste, ale cieliste to nie zawsze taki odcień, jak nam się wydaje.
Mhm.
My zawsze wszystkie chcemy być pięknie opalone, szczególnie Słowianki oczywiście chcemy mieć piękne opalone nogi, zazdrościmy opalenizny koleżankom z bardziej południowych krajów.
Pasuje, tak.
No niestety, chyba nie możemy nadrobić tego rajstopami.
Słuchajcie, no absolutnie żadnymi rajstopami nie nadrobimy. Tym bardziej, że jeżeli chodzi o takie właśnie okoliczności, o których mówimy, one są z reguły w maju. No maj dopiero początek sezonu, nie zawsze już jesteśmy opalone, przygotowane, ale to słuchajcie, nie ma nawet znaczenia. Chodzi o to, żeby dopasować sobie odcień tej rajstopy do koloru naszej skóry. Czyli no na przykład nie może być tak, że mamy jaśniejszą skórę i kolor pani nam powiedziała w sklepie, to jest cienista rajstopa, ona jest jakiś taki brąz dosyć mocny. Jest oczywiście transparentna, jest wszystko fajnie, ale dużo ciemniejsza niż na przykład nasze dłonie i ręce. No to po prostu wygląda śmiesznie i absolutnie tego nie robimy, więc same starajmy się przyłożyć nawet sobie do dłoni, zobaczyć, może być ciut ciemniejsza, ale naprawdę minimalnie powinno się to zlewać, powinno być idealnie dobrane.
Czyli jak na jedną dłoń, rękę założymy, naciągniemy sobie rajstopę, przyłożymy drugą i musi się zgadzać.
Naciągniemy, tak, zobaczymy. Tak. Tak. Powinno się zgadzać.
A torebka?
No torebka mega ważna.
To jest trudne pytanie, no bo to też zależy oczywiście od stylizacji. Ym, chyba ważne jest to, żeby torebka nam nie przeszkadzała. To jest pierwsza rzecz, o której musimy pamiętać, bo ja często obserwuję panie, które z tymi torebkami po prostu nie wiedzą, co zrobić.
Tak.
Te, szczególnie przy takich przyjęciach stojących ym, pojawiają się kopertówki czy takie puzderka, które panie trzymają w ręce.
Tak.
W drugiej ręce trzymają y, y, kieliszek bądź szklankę z napojem i nagle jest kłopot, kiedy trzeba się z kimś przywitać. To jest takie wsadzanie tu kieliszka i kombinacje alpejskie, czyli wtedy polecamy chyba na łańcuszku lub na pasku, żeby mieć wolną rękę, potem żeby tą, tą, tę torebkę gdzieś za, za plecy y, włożyć, żeby nam nie przeszkadzała.
No już nie ma ręki. <laughs> Tak. Na łańcuszku albo na ładnym, eleganckim pasku. Tak. Tak. Schować.
No to y, dobrze, no to teraz wesele, komunie y, i wszystkie takie imprezy.
Mhm.
Jakie to są torebki? Czy to są torebki stonowane, czy jeżeli na przykład mam stonowaną stylizację, no to wtedy torebka jest moją biżuterią.
Mhm.
Jak, jakie zasady Ty preferujesz?
Torebka jest biżuterią, troszkę możemy poszaleć. I może powiem, czego ja na pewno nie preferuję, to ja absolutnie nie akceptuję takiej sytuacji, że nosimy sobie naszą codzienną dużą torbę do eleganckiej stylizacji, a tak często jest. I potem jest tłumaczenie, a bo ja tam mam klapki, kosmetyczkę, tysiąc innych rzeczy i ja tą wielką moją torbę, pół biedy jak jest skórzana i fajna, gorzej jak jest takim workiem, po prostu do tej eleganckiej stylizacji zakładam.
Buty na zmianę. Tak, tak. Mhm. Tak.
Słuchajcie, to po prostu całkowicie burzy całą tą stylizację. Myślę, że nie jest to na miejscu. To już bym wolała po prostu jakąś, po prostu mieć te rzeczy w samochodzie, potem je przynieść, ale na wejście nie wchodzić z takimi wielkimi torbami. Torebki odpowiednie małe, czyli takie właśnie mogą być kopertowe, czy jakieś fajne malutkie woreczki, takie ozdobne, czy to są złote, czy srebrne. Możecie tutaj poszaleć, ale też jeżeli mamy bardzo dużo biżuterii, no to oczywiście już tutaj to, ta torebka musi być bardziej minimalistyczna. Zdecydowanie pasek albo łańcuszek, właśnie po to, żeby nawet tą wolną rękę mieć. Więc bardziej eleganckie torebki do tego stosowałabym, do tego typu imprez. Absolutnie nie takie codzienne, nieduże.
Kasiu, ale skoro jesteśmy pod, um, przy torebkach, ważnym tematem jest kolor torebki.
Mhm.
Ponieważ jeszcze często obserwuję, że panie dobierają torebkę do butów. Czy tak się robi, czy tak się nie robi?
No więc tak, kiedyś rzeczywiście, rzeczywiście było kiedyś tak, że zastanawiam się, czy to było gdzieś jakąś pisaną zasadą, e, nie wiem, że dobieramy buty właśnie, kolor butów czy torebki, obojętnie właśnie do drugiego jakiegoś elementu dodatku typu na przykład torebka.
Kolor torebki do koloru butów. Mhm.
Słuchajcie, nie, już od tego odchodzimy. Możemy mieć buty na przykład w kolorze cielistym i możemy mieć dopasowaną torebkę, jeżeli tak lubimy. Nie ma tutaj nic przeciwko, możemy to zrobić, ale ja wolałabym to oddzielić i na przykład poszaleć z całkiem inną torebką. Na przykład mamy biały garnitur i przykładowo jakieś czarne sandały do tego, no to niekoniecznie ani bym nie wybrała białej, nie wybrałabym czarnej. Ja bym wzięła jakąś srebrną albo złotą, a może nawet różową.
Mhm.
I kompletnie bym się nie zastanawiała nad tym, czy
A ja dzisiaj różowy, y, fioletowy garnitur, biała bluzka, czarne buty. No, czarna torebka i czarny pasek to już będzie, będę po prostu pani komplet.
mała będziesz pani komplet, ale już taka delikatna, na przykład poszaleć z kolorem albo trzymać się w bazowym kolorze, czyli w beżu, czyli w odcieniu jakiegoś delikatnego złota.
E, to co zrobię, żebym nie była panią komplet?
Myślę, że to byłoby najfajniejsze. A jeżeli już mocno poszaleć, to na przykład w różu.
Tak.
Coś na zasadzie właśnie tego color blockingu, tych dwóch różnych kolorów mocnych.
Czyli albo idziemy z torebką w kontrast do naszej stylizacji.
Tak. Albo nawiązujemy do jakiegokolwiek innego koloru w tym, co mamy ubrane.
Tak. Albo jeżeli mamy jakiś print na sukience, ja już tak fachowym językiem operuję, e, jeżeli mamy print na sukience, to przypuśćmy czarno-beżowo, Ty miałaś raz taką stylizację, ja widziałam sukienkę Makalu czarno-beżowo z takim dodatkiem fioletu, to co byś tam wtedy, czarne sandałki chyba miałaś, to jaka torebka by była?
Tak. A, no. <laughs> Mhm. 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 Tak, była na live'ie. Wiecie co, ja bym tutaj jednak już nie dochodziła, nie dokładałabym dodatkowego koloru kompletnie z innej bajki. Ja bym się pewno tutaj, myślę, że skierowałabym się na jakąś małą czarną jednak mimo wszystko, albo może odcień fioletu.
Mhm.
Nie odchodziłabym tutaj, dlatego że to było za dużo się działo.
Bo dużo dzieje się w stylizacji. Mhm.
Te printy jednak są mocno zobowiązujące i tak jak w bluzce, która jest mocno kolorowa i taka właśnie ostra, jakaś geometryczne wzory, czy też printy zwierzęce, czy jakieś inne kwieciste, to jednak tutaj troszkę to, uspoko- żeby uspokoić, to może jednak też dobrać torebkę do jednego z dominujących gdzieś tam powiedzmy kolorów.
Najważniejsze torebki w naszej szafie to kolory małych torebek?
E, kolory małych torebek.
Tak.
No to ja myślę, że słuchajcie, ja w ogóle mam bardzo mało torebek w swojej szafie, naprawdę. I są to oczywiście, jest to czarna torebka, jest to złota torebka, mam srebrną i mam beż. I ja tymi czterema operuję. A większość, tak.
Na wszystkie imprezy okolicznościowe. Dasz radę.
A jeżeli coś potrzebuję, to słuchajcie, albo biegnę do sklepu, albo wiecie, przyjaciółki są zawsze, <laughs> pożyczymy kolor.
Dokładnie. Kasiu, często problemem jest dobór ym, okrycia wierzchniego, które nas trochę ogrzeje, jeżeli w pomieszczeniach jest chłodniej.
Mhm.
Płaszcz nie jest problemem, mamy z reguły jakiś płaszcz, który e, możemy wykorzystać.
Mhm.
Natomiast jeżeli mamy dosyć taką minimalistyczną sukienkę i trochę więcej dekoltu i ramiona odkryte, to chcemy się zabezpieczyć czymś na ramiona.
Mhm.
Kiedyś to były bolerka. Czy bolerka nadal są w trendach?
O Boże. Słuchajcie, bolerko, bolerko w ogóle powinno zniknąć ze, z w ogóle z jakiejkolwiek tutaj, jeżeli chodzi o modę słownictwa, <laughs> absolutnie, bolerko absolutnie nie.
Mhm.
I panie często niestety macie tendencję do tego, żeby, a to ja sobie takie krótkie założę, ja mam, ono tam jest od lat w mojej szafie. Absolutnie nie, słuchajcie, nie ma bolerka, to w ogóle zniekształca sylwetkę i nie ma mowy o żadnych bolerkach.
To co zatem?
Natomiast jeżeli mamy, tak jak wspomniałaś, minimalistyczną stylizację, jest ona gładka, fajnie wyglądałaby po prostu fajna, oversize'owa marynarka. Nie taliowana, mocno krótka sprzed kilku sezonów, ale prosty fason, taki, który jest w naszej kolekcji, delikatnie zdobiony, sprawdzi się świetnie.
Mhm.
Jeżeli nie do końca czujemy się dobrze w żakiecie, nie mamy, nie, chce, nie chcemy kolejnego kupować, no to na przykład, słuchajcie, możecie wykorzystać z jedną z takich większych chust albo apaszek, które mamy. Duży szal, na przykład z jedwabiu czy z wiskozy.
Mhm.
Możecie go pięknie po prostu zarzucić. Możecie go przełożyć na przykład przez pasek jeszcze. Z jednej strony będzie dłuższy, z drugiej krótszy, nada jakiejś formy sylwetce. To też jest bardzo dobry pomysł. No i oczywiście, jeżeli to jest na przykład taki sezon, gdzie jest troszkę zimniej, no to płaszcz, coś długiego. Pamiętajcie, zawsze lepiej będzie wyglądał długi płaszcz czy dłuższy trencz niż coś krótkiego, bo macie zbyt dużo podziałów. Sukienka, potem krótkie, znowu jakiś płaszcz, marynarka.
Tu wystaje szal, tu jeszcze jakaś marynarka, a na to najgorzej puchówka.
Tak, to jest za dużo. Coś długiego do sukienki, ojejku, to już w ogóle sporty. Fajne połączenia modowe, mocne, ale nie na tego typu okazje. Natomiast sukienka, ewentualnie długi płaszcz, albo fajny żakiet prosty, lekki oversize, albo jakaś ciekawa, dobrej jakości chusta. Po prostu.
Czyli jak mówimy o oversize'ach na sukienki, bo to ładnie wygląda.
Tak.
Ja lubię osobiście te stylizacje, natomiast wiem, że często panie mają taki kłopot z tymi marynarkami.
Mhm. Tak.
Po prostu często kupuje się rozmiar za dużą, żeby była oversize.
Tak, kup, żeby była oversize, bo też co to znaczy oversize? Niedobrze jest, i to jest w ogóle błędne myślenie, że my jak założymy coś większego, będziemy wyglądały szczuplej. To kompletnie zły kierunek. To musi być troszkę większe niż nasza sylwetka, ale nie olbrzymie. Ja mówiąc oversize, to jeżeli kobieta jest szczupła, wysoka, może założyć na przykład te dwa rozmiary, y, przeskalowane ramiona, ale jeżeli mamy taką bardziej korpulentną sylwetkę, jesteśmy niskie, no to już nie szalejemy z tym oversize'em. Ale te marynarki, które są w kolekcji u nas, wystarczy kupić sobie jeden rozmiar właśnie większą, albo nawet swój, one i tak są proste. My już nie robimy takich taliowanych, właśnie.
Tak, tak, prawda? To jest, moje, to jest marynarka w moim rozmiarze, a nie jest już taka obcisła, jak kiedyś się nosiło.
To jest świetne. Tak, ale nie jest obcisła. I o takich właśnie mówimy.
Kasiu, ty znasz kolekcję Makalu na ten sezon.
Tak.
Ty jesteś w tym gronie wtajemniczonych również, co się gdzieś tam będzie pojawiało. Jesteś blisko z marką Makalu. Jakie są takie Twoje ulubione stylizacje czy propozycje na ten czas, które pojawią się na stronie internetowej i w sklepach?
Mhm.
Czy to są sukienki, czy to są garnitury? Jakie to są kolory?
Ja myślę, że wystarczy na nas popatrzeć. <laughs> Zdecydowanie, słuchajcie, ja dzisiaj jesteśmy reklamą Makalu, ale tak, ja tak myślę, że ja bym też go zdjęła chętnie z siebie, <laughs> ale ja już byłam, mieliśmy, mieliśmy sesję, więc też go spróbowałam, jest piękny naprawdę.
Jesteśmy dzisiaj reklamą marki. Ja w tym garniturze dzisiaj wracam do domu. <laughs> Tak, widziałam.
Słuchajcie, ja lubię garnitury, lubię taki troszeczkę męski styl, prostotę, ale też kobiecość. Czym, tego, czym dodajemy sobie tej kobiecości? Właśnie tą fajną biżuterią, kolczykami, torebką, szpilkami. Także ja stawiam na e, garnitury i słuchajcie, nie bójcie się nawet na to wesele. Dlaczego nie? Piękna, świecąca bluzka, czy nawet jakiś gorset, do tego garnitur, fajne buty na obcasie.
Dlaczego nie? Oczywiście.
Pięknie to wygląda. Ale za nami jest również kolekcja, która, która jest właśnie dedykowana e, również pod takie okoliczności. No widzicie przede wszystkim kolor i minimalizm, tak? Ale możemy założyć na przykład piękną, długą sukienkę, do tego ładne buty. Ja nie lubię mieć zbyt dużo rzeczy na sobie, czyli też na przykład jeżeli to jest sukienka, to zakładam tylko jakiś dłuższy płaszcz albo trencz długi, raczej nie marynarkę, Tak. po prostu później już jestem w samej sukience. Natomiast czy eleganckie spodnie i do tego fajna, dobrej jakości bluzka. Bo słuchajcie, ten czarny, jeszcze sobie wrócę do niego, że mówiłyśmy o tym, że ten czarny nie zakładamy właśnie na, na tego typu okoliczności, ale on w dodatkach już jest już troszeczkę bardziej dozwolony. I na przykład jeżeli on jest, jest to but, jest to jakaś torebka, czy tam jakaś, nie wiem, biżuteria, kolczyk ze złotym, czy nawet, słuchajcie, spodnie czarne i góra bardzo elegancka, jakaś nawet jedwabna, czy jakieś coś świecącego, czy, czy bardzo dobrej jakości wiskoza i ona jest taka rzeczywiście okazała, to myślę, że to też mogłybyśmy wtedy założyć. No bo sobie wyobraźmy taką kobietę w pięknych złotych sandałach, czarne spodnie z wysokim stanem, do tego piękna bluzka, większy dekolt.
Mhm. Na której jeszcze coś się dzieje więcej, prawda?
Właśnie, no to coś, słuchajcie, możemy naprawdę poszaleć. My minimalistki troszkę ciągniemy w drugą stronę, ale panie lubią po prostu czasami coś innego. Tak samo tutaj ta stylizacja, na przykład w tym mocnym, malinowym odcieniu, myślę, że też byłaby fajna. Takie spodnie.
A to też kolor, który chyba większości paniom pasuje. Kasia dziś doradziła nam, jakie dodatki dobrać do tych stylizacji. Jestem przekonana, że po obejrzeniu dzisiejszego odcinka będzie Wam zdecydowanie łatwiej przygotować się na imprezę. Zatem podsumowując, pamiętajcie o minimalizmie, ale czasami, jeżeli czujecie, że jest na to przestrzeń, możecie zaszaleć. Pamiętamy o zasadach dress code'u. Zatem jeżeli mamy wątpliwość, czy coś wypada, czy nie, najczęściej nie wypada. Więc zastanówmy się, jak możemy zmniejszyć coś, czy tą stylizację trochę bardziej uspokoić, żeby właśnie wypadało. Ja Wam dziś za dzisiejsze spotkanie bardzo dziękuję. Kasi dziękuję serdecznie.
Kasiu, ja Tobie również, Państwu również.
Ja mam nadzieję, że częściej będziemy się z Kasią spotykać, bo dynamiczna rozmowa, fajne tematy, tak, tak, ale
I mogłybyśmy mówić i mówić bez końca, więc pewno by się jeszcze rodziły cały czas.
bo wiesz, tych tematów jeszcze jest trochę i chciałabym, żeby Panie spotkały się z nami już niebawem, bo poruszymy na pewno wiele z nich. Dziękujemy Wam bardzo, do zobaczenia.
Dziękujemy, do zobaczenia.